Hejka, witam wszystkich na moim kanale. Dzisiaj Was zapraszam na trzeciego vlogmasa. Dzisiaj mamy 3 grudnia, więc nagrywamy vlogmas. Dzisiaj będzie vlogmas bardzo ciekawy, ponieważ wybieramy się do wielu sklepów. Jedziemy na takie zakupy świąteczne. Jeżeli jeszcze nie subskrybujesz mojego kanału, to zapraszam do subskrybowania oraz też zostaw jakiegoś lajka i fajny komentarz. Zapraszam do oglądania.
Jako pierwsze dzisiaj otwieram kalendarz z gumkami, więc szukamy teraz trójeczki. O, tutaj jest taka myszka. I już bierzemy. I taka. To jest pierwszy. Teraz drugi kalendarz z Linda. I tu szukamy trójeczki. O, tutaj jest trójeczka. I takie coś jest białe. I wyciągamy to. I jest taki cukierek. Linda. I jeszcze ostatni to jest Oreo. I tutaj trójeczki szukamy. O, tutaj jest trójka. I taki kolejny cukierek.
Dzisiaj jako drugi otwieram kalendarz adwentowy. Dzisiaj mamy jako pierwsze ze Smartiesami. Zobaczymy, co nam oferuje dzisiaj trzecie okienko. Otwieramy sobie. Dzisiaj mamy cukierek ze Smartiesami. Podejrzewam, że jest w mlecznej tutaj czekoladzie. Pokażę Wam go. Dzisiaj jako drugi otworzymy kalendarz z Yankee Candle. Jestem bardzo ciekawy, czy dzisiaj będzie duża świeczka, którą mieliśmy w pierwszym kalendarzu, w pierwszym okienku, czy będzie to mała świeczka jako tea light. Także patrzymy, gdzie jest drugie okienko. Drugie okienko mamy tutaj. I jest to świeczka ta średnia. I zaraz zobaczymy, o jakim ona jest zapachu. Jest ona o takim zapachu Holiday Magic, czyli tutaj można powiedzieć, że jest taka wanilia, truskawka, malina, czuć troszkę pomarańczy, imbiru oraz wanilii. Pokażę Wam, jak wygląda z bliska. Kolejny kalendarz, który otworzymy, jest to kalendarz z Milky Moments. Bardzo mi te cukierki posmakowały, także mam nadzieję, że trzecie okienko też przyniesie mi nowy smak. Otworzymy sobie. O, jest to cukierek z Oreo, także bardzo dobrze, bo Oreo uwielbiam, więc jest super. Pokażę Wam z bliska i później zobaczymy, jak wygląda w środku. Ostatni kalendarz, który już otworzymy, jest to kalendarz z herbatami. Niestety zobaczcie, że te dwa okienka ciężko się otwierały. W ogóle ten kalendarz bardzo ciężko się otwiera, więc tutaj jest jakby taki jeden minus. Ale szukamy trzeciego okienka i sobie otworzymy. Zobaczymy, czy się uda oczywiście, bo to z tym też różnie bywa.
Ogólnie tutaj są takie czekoladki w kształcie piramidy i zaraz oczytam Wam dokładnie, co tutaj mamy. Jest to... Tutaj mamy herbatę z cynamonem, goździkami, kurkumą, czosnkiem i bałakatem. Także tak wygląda. Pokażę Wam teraz z bliska tutaj rzeczy i produkty, które udało nam się wylosować. No, jestem najbardziej zadowolony ze swojego kalendarza z tej świeczki oraz jestem bardzo ciekawy tej herbaty, bo ona jest taka dosyć dziwna, o dziwnym można powiedzieć smaku, ale myślę, że będzie też smakować. Kolejna to jest Oreo cukierek, Oreo ze Smartiesami cukierek, z Milky Oreo też cukierek i z Linda też cukierek i ta korona w kształcie gumki.
Tak wam powiem, że muszę właśnie do tych świeczek, do tej, którą wylosowałem w pierwszym okienku i do tej właśnie, którą dzisiaj wylosowaliśmy, czyli 3 grudnia. Muszę jeszcze jakiś właśnie fajny dzisiaj na zakupach dokupić świecznik, żeby właśnie je tam postawić i codziennie sobie palić wieczorem. Myślę, że mi na długo starczą, ale to zobaczymy, jak będziemy w sklepie.
Przed chwilą właśnie skończyłem pisać lekcję, pisałem ostatnie dwie kartkówki z języka angielskiego. Szczerze powiem, że jestem z nich bardzo zadowolony, ponieważ z obydwu miałem około 85%, także jestem z tego bardzo zadowolony. Zaraz, słuchajcie, się ubieramy i jedziemy do miasta na zakupy świąteczne. Oczywiście będę Wam wszystko nagrywać, co kupujemy. I później jak przyjedziemy, zrobimy taki haul zakupowy, ponieważ chciałbym sobie kupić taką dużą kulę świąteczną, którą mógłbym przywiesić tutaj przy choince. Ona właśnie by tak fajnie wyglądała, także Wam też to pokażę. Zobaczymy, jakie będą ceny, mam nadzieję, że będą jakieś przecenki na dużo rzeczy i pokażę Wam, co sobie zakupiliśmy w danym sklepie.
In a cabin out in nowhere, just us and no one else. I've decorated everything till we're perfect for this week. Tomorrow it is Christmas.
Jesteśmy właśnie w pierwszym sklepie i zastanawiam się nad kupnem takiego fajnego napisu na święta, ale zobaczymy. Ogólnie to są bardzo fajne rzeczy, ale zobaczymy właśnie, które jeszcze tutaj kupimy. Tutaj są stroiki na święta, bardzo ładne i zastanawiam się nad kupnem jednego na przykład takiego, tylko nie wiem, w jakiej on jest formie właśnie.
Na tej półce.
Mamy takie białe dekoracje świąteczne, są bardzo, bardzo ładne. Zastanawiam się nad kupnem właśnie jednych. Zobaczcie, jakie fajne bombki, 6 zł taka jedna sztuka, ale są na serio bardzo ładne tutaj rzeczy, takie bialuteńkie.
Myself in a cabin out in nowhere, just us and no one else. I've decorated everything till we're perfect for this week. Tomorrow it is Christmas, the first for you and me. It's cold outside, but the fire keeps us warm. We can spend The night underneath the mistletoe. And I've gotten you a present that I put
Jakie fajne skarpety na święta, ocieplane, genialne. Kosztują 15 zł.
the first for you and me.
Właśnie przyjechaliśmy teraz do domu. Za dużo rzeczy nie kupiliśmy, możecie nawet tak mniej więcej teraz zobaczyć. Szczerze nie było jakiegoś tam bardzo wyboru i też niektóre rzeczy były drogie, ale przeważnie każdą rzecz kupiliśmy w Pepco, także w Pepco były te najlepsze rzeczy. Pierwszą rzeczą, którą kupiliśmy, taką świąteczną bardzo, bardzo, są takie dwa kubeczki, bardzo fajne moim zdaniem, z napisem tutaj Merry Christmas. Bardzo nam się spodobały, więc sobie kupiliśmy dwa i będziemy mieli takie identyczne. Kolejną fajną rzeczą są to takie mini lampeczki. One kosztowały 6 zł, tutaj właśnie nawet widzicie cenę, też są z Pepco. Jest to taki zimny kolor, także jak najbardziej. Kolejną rzeczą, którą sobie kupiliśmy, są to świeczki, to znaczy moja siostra w sumie je kupiła, bo przydadzą jej się do takich fajnych świeczników. No, dwa mi da prawdopodobnie, a dwa sobie zatrzyma i właśnie te świeczki będzie tutaj sobie wkładać i jeszcze też z Yankee Candle z tego kalendarza będziemy mieli, także się na pewno przyda. Kolejną fajną rzeczą, którą sobie kupiliśmy, jest to taka fajna poszewka na właśnie poduszki, także na pewno się przyda na jakieś zimniejsze dni albo na jakąś dekorację. Kolejną fajną rzeczą, którą znaleźliśmy w... Gdzie to byliśmy? W Domi. I to jest taka niby but, niby skarpeta, nie wiem jak to nazwać. I tutaj właśnie ma taką nawierzchę, więc możemy ją powiesić albo na choinkę, albo gdzieś ją po prostu przywiesimy, więc jeszcze zobaczymy. Kolejną rzeczą kupiliśmy jeszcze właśnie takie świeczniki, też na świecę. I tu jest druga, też była jakaś tam promocja. Moja siostra sobie też kupia takie choinki jako ozdobę. I tak, to są moje siostry jeszcze te rzeczy. Czekaj, odłożymy trochę, bo jest zawirowanie. I kolejna poszewka. Kupiliśmy sobie z moją siostrą takie identyczne, żeby były. I ostatnia rzecz, nie, przedostatnia. Jest to napis Merry Christmas na takie, wiecie, jak to można powiedzieć, na takie przywitanie, w sensie jak będzie ktoś wchodzić do pokoju, to od razu właśnie ten napis Merry Christmas się pojawi. Gdzieś musimy go zamocować. I tutaj jest kolejny mój. Kolejne światełeczka. I ostatni na pierniki. Oczywiście na vlogmasach będziemy robić pierniki, także szykujcie się.
Taką fajną rzeczą, którą znalazł mój dziadek na strychu, jest, za co jestem wdzięczny. Jest taki renifer, który jeszcze kilka lat temu świecił i ciągnął ze sobą sanie, a zrobił właśnie na takiej desce. I mam taki pomysł, żeby właśnie obświetlić całego tego renifera i te sanie świeczkami LEDami. Zaraz Wam pokażę, jaki będzie efekt. I jeszcze mamy taką fajną kulę, tylko gdzieś moja siostra ją wzięła.
I zaraz Wam pokażę.
Nagrałem Wam, co kupiliśmy podczas zakupów świątecznych. Teraz słuchajcie, u mnie w pokoju jest strasznie nieporządek, bo wszystkie rzeczy mam teraz położone na dywanie, te kalendarze i to wszystko staty, więc muszę to sobie wszystko ogarnąć. Jest godzinka 19:45. Ja jeszcze, słuchajcie, jestem w połowie dopiero montowania filmiku, ale mam nadzieję, że mi się uda dzisiaj go wstawić. I zaraz Wam pokażę, jak fajnie teraz wygląda mój pokój świątecznie, bardzo świątecznie, ponieważ dokupiłem świeczniki na te świece z Yankee Candle oraz też dokupiłem kilka rzeczy takich bardzo świątecznych oraz też niosłem świece od Andziaks ze sklepu właśnie tutaj do mojego pokoju, więc będzie mi towarzyszyć. Ja ogólnie uwielbiam świece, więc będzie bardzo świątecznie.
Zobaczcie, jak teraz jest tu fajnie klimatycznie. Ogólnie powinienem to już nagrać troszkę wcześniej przy pierwszym vlogu, ale dzisiaj dokupiłem kilka rzeczy. Przy otwieraniu kalendarzy dopiero się skapnąłem, że warto je kupić. I tutaj właśnie jest ten świecznik, który dzisiaj kupiłem. W środku jest ta właśnie świeca, którą dzisiaj wylosowałem podczas vlogmasów. Tam jest ta świeca z pierwszego vlogmasa, tutaj tak naprawdę się dużo nie zmieniło. Dalej mamy tego reniferka z tymi wozami i go właśnie obłożyłem świeczkami. Dalej mamy ten napis Merry Christmas, który jest przepiękny. Dalej świeczka z Twinkle of Candle od Andziaks, która pięknie pachnie. I dalej ten bucik. Także teraz wygląda klimatycznie bardzo.
Dzięki wielkie za oglądanie tego vlogmasa. Zapraszam Was do oglądania kolejnych vlogmasów. Kto jeszcze nie oglądał vlogmasa z 1 i 2 grudnia, to Was zapraszam i widzimy się w kolejnych vlogmasach.